Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Dziękuję z serca za wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia i życzę, by każda złotówka waszego datku wróciła do Was zwielokrotniona, niosąc ze sobą dobro dla Was. Dziękuję za Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia. To dzięki Wam sesje mogą docierać do kolejnych odbiorców. Doceniam to. W sprawie indywidualnych sesji telepatycznych proszę kontaktować się ze mną przez stronę internetową. Link znajduje się w opisie pod sesją. Nagrywam ten wstęp po nagraniu sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. W dzisiejszej sesji opisuję aktualne, dostępne nam częstotliwości energii i to, jak skutecznie z nich korzystać oraz jakie wybory mogą być wspierające w naszym teraz. Mam w sobie wielką wdzięczność, że słuchacie tych sesji również sercem. Zapraszam. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych i służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. Pierwsza informacja dotyczy aktualnej sytuacji na planie subtelnym, tego, jakim działaniom, jakim wyborom sprzyjają dostępne teraz energie, co wzmacniają. Wygląda to tak, że energie, które wpływają na ludzi, naturalne częstotliwości, coraz intensywniejsze, które spływają z kosmosu, którymi emanuje Ziemia, sprzyjają coraz bardziej intensywnemu procesowi przebudzenia, procesowi dostrzegania tego, co dotąd nie było widziane.
procesowi budzenia się do decyzji, wyborów płynących z wewnętrznej pewności, z wewnętrznego rozpoznania. Na planie energetycznym wygląda to tak, że każdy człowiek emanuje bardzo indywidualną dla siebie częstotliwością energii. Ta indywidualna częstotliwość poszukuje najdoskonalszego dla siebie kierunku, najwłaściwszej dla siebie drogi, przestrzeni, w której będzie największe dopasowanie, najdoskonalsze współdziałanie. I teraz patrząc na plan ziemski, na ziemskie doświadczenia, jest to czas sprzyjający bardzo intensywnym procesom poznawania siebie, czas zadawania sobie pytań, co naprawdę jest dla mnie ważne, co jest dla mnie najcenniejsze, co sprawia, że czuję szczęście, co sprawia, że czuję radość, co sprawia, że czuję spełnienie, co sprawia, że czuję, że jestem na swoim miejscu i że w pełni korzystam z tego, co jest moim osobistym bogactwem niematerialnym. Widzę to jako bardzo delikatny proces. Proces, któremu sprzyja wyciszenie. Proces, któremu sprzyja czas bycia tylko ze sobą. Proces, któremu daje wsparcie natura. I widzę, jak bardzo istotne w tym procesie jest, by dbać o to, by nie był on zakłócany zewnętrznym lękiem. To wygląda tak, że kiedy człowiek jak najpełniej doświadcza swojego procesu budzenia się, dzięki temu w naturalny sposób jest bardziej kreatywny w swoich dalszych krokach, bardziej skuteczny w doświadczaniu, wybieraniu korzystnych dla siebie doświadczeń.
Kolejna informacja dotyczy tego, że dla każdego człowieka jest to doświadczenie dotyczące jego miejsca w osobistej drodze. I to wygląda tak, że bez względu na to, czy ktoś jest na początku swojej drogi dostrzegania więcej, czy ktoś jest już dużo bardziej zaangażowany w swojej drodze, dostępna teraz częstotliwość sprzyja temu, by każdy zgodnie z jego najwyższym dobrem poszerzał swoje zrozumienie, swoje wewnętrzne rozpoznanie prawdy. Kolejna informacja dotyczy tego, że jeśli człowiek jest zaangażowany w swoje doświadczenie coraz intensywniejszego poszerzania swojej świadomości, swojego rozumienia, to ten czas jest bardzo sprzyjający, by bardzo intensywnie i bardzo skutecznie posuwać się w swojej osobistej drodze. Następna informacja mówi o tym, że dostrajanie się do coraz wyższych częstotliwości staje się coraz bardziej intensywne. I widzę to w taki sposób, że jeżeli człowiek wybiera dla siebie dobro i pozwala sobie na podążanie zgodnie ze swoim wewnętrznym odczuciem, zgodnie z prowadzeniem serca, otrzymuje bardzo duże wsparcie. I pokazywane jest wsparcie na poziomie energetycznym, wsparcie właściwych osób, które są przyciągane w jego przestrzeń, wsparcie polegające na coraz większej łatwości wybierania dla siebie cennych informacji z wielości informacji, które są dostępne. Kolejna praktyczna informacja mówi o tym, by nie zakłócać, by dać uwagę temu, by osobista przestrzeń nie była zakłócana przez niskowibracyjne zewnętrzne energie. I kiedy tak jest, osobista moc jest przebudzana coraz intensywniej i pojawia się coraz większa lekkość doświadczeń, lekkość wyborów, I następna informacja dotyczy coraz bardziej świadomego korzystania z mocy myśli i z mocy słów. Tego, że mają one moc twórczą, moc stwarzania osobistego doświadczenia. I teraz pojawiają się przykłady, będę je wymieniać. Wybieram żyć zgodnie z mądrością mojego serca. Wybieram kierować się w moim życiu dobrem moim i dobrem wszystkich wokół mnie. Wybieram troszczyć się o moje ciało. Dzięki niemu mogę doświadczać tej rzeczywistości. Wybieram dzielić się dobrymi myślami, dobrym słowem z całym światem. Wybieram doceniać każdy dzień. Wybieram wypowiadać na głos każdą dobrą myśl dotyczącą osoby, z którą mam kontakt. Wybieram wyrażać wdzięczność. Wybieram zrozumienie dla innych, którzy doświadczają swojego życia w sposób zupełnie odmienny. Wybieram, by każdego dnia powiedzieć do osób mi bliskich choć jeden raz: kocham Cię takim, jakim jesteś. Kocham Cię taką, jaka jesteś. Wybieram wykorzystać mój czas tutaj jak najlepiej. Wierzę w Ciebie, widzę Cię, kocham Cię.